Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. W zeszłą niedzielę z okazji imienin mojej babci po raz pierwszy przygotowałam panią Walewską, inaczej zwaną pychotką, według przepisu mojej teściowej. Ciasto było bardzo smaczne i błyskawicznie zniknęło ze stołów. Nic dziwnego, w końcu to prawdziwa pychotka. Serdecznie zapraszam do wypróbowania przepisu. Zachęcam też do odwiedzin na w w w kropka pozytywna kuchnia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej receptur kulinarnych, pomysłów na dekoracje oraz porad. Zaczynam od przygotowania ciasta. Najpierw siekam mąkę z masłem. Dodaję pozostałe składniki i zagniatam kulę ciasta. Czas przygotować bezę. Białka w temperaturze pokojowej ubijam na sztywną pianę. Następnie stopniowo podczas ubijania dodaję cukier puder, aż masa będzie sztywna i gęsta. Ciasto rozwałkowuję na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia, następnie rozsmarowuję po nim dżem. Na wierzch wykładam masę na bezę, delikatnie rozsmarowuję, a po wierzchu posypuję płatkami migdałowymi. Wstawiam do piekarnika najlepiej na najniższą półkę i piekę w temperaturze stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza z włączonym termoobiegiem. Ćwierć litra mleka z cukrem zagotowuję w garnku. Dodaję pozostałe mleko wymieszane z mąkami i cały czas mieszając ponownie zagotowuję. Następnie odstawiam do całkowitego wystudzenia. Miękkie masło ucieram na puszysty krem. Powoli i stopniowo dodaję po jednej łyżce budyniu i cały czas ucieram. Krem budyniowy wykładam na połowę ciasta. Drugą połową przykrywam go z wierzchu. Ciasto odstawiam do lodówki na około dwie trzy godziny, żeby krem maślano-budyniowy właściwie stężał. Po więcej przepisów zapraszam na w w w kropka pozytywna kuchnia kropka p l i życzę Wam smacznego!